Czy czytałeś książki o New Age, Biblię satanistyczną, Koran, inne księgi innych religii? Czy słuchasz ostrej muzyki rockowej, szatanistycznej, techno, metal? Czy grałeś jakieś demoniczne gry komputerowe? Diabolo, Dagones Drunk, Quake, RPG, Pokemony, kieszonkowe potwory? Czy czytałeś literaturę obcych kultów, religii, książki, magii, wtajemniczające w czary i w magię, na przykład Harry Potter? Jak nam to wkręcono. Zaprzyjaźnieni jesteśmy z ojcem Sylwestrem, który prowadzi podobne nabożeństwo, tylko on się pyta, z czego cię uwolnić. Przychodzi młodzieniec 14-letni. Jestem wolny. Pijesz? Nie. Palisz? Nie. Narkomania? Nie. A może Harry Potter? Tak, przeczytałem go całego. Jak diabeł już nim rzucił na kościele i obracał jak wskazówkami zegara. Cztery są to teksty z imprimatur biskupa. Teraz krótko, moi drodzy, zbieram te wszystkie, dzielę je na dwa kierunki. Twardy New Age, czyli takie uniwersytety Oxfordy diabelskie, i miękki New Age, takie koledża z licencjatem, praca skończona, coś tam się dowiedział, ale już jest wciśnięcie. Twardy New Age, aikido, amulety, astrologia, bioenergoterapia, shining, chiromancja, czary, horoskopy Huna, jasnowictwo, joga, kabała, kontrola umysłu, kurs cudów, magia rumiczna, magia, mediuminizm, medytacja transcendentalna, numerologia, okultyzm, parapsychologia, pismo automatyczne, psychotronika, radiestezja, rebreathing, reiki, szatanizm, metoda kontroli umysłu według Silwy, spirytyzm, synchronizacja półkul mózgu, szamanizm, tai chi, tarot, techno, uzdrowienia okultystyczne, wahadełko, voodoo, wróżbiarstwo, wywoływanie złych duchów, chodzenie po ogniu, eurytymia, hipnoza, homeopatia, podróże poza ciałem, OB, polarity, świadome śnienie, qigong, uzdrowicielski dotyk, talizmany, cudnie sztuki walki. Takie koledże. Aura, akupresura, akupunktura, antropozofia, antypedagogika, aromaterapia, biorezonans, BSM, buddyzm, diagnostyka paramedyczna, enneagram, ezoteryzm, Gwiezdne Wojny, Feng Shui, Harry Potter, metoda Hellingera, holizm, leczenie holotropowe, irydologia, kinezjologia, metoda Denisona, medycyna chińska, medycyna tybetańska, pozytywne myślenie, programowanie neurolingwistyczne, odmienne stany świadomości, prekognicja, psychologia transcendentalna, transpersonalna, supernauczanie, szkoły steinerowskie, telekinezja, teozofia, terapia gestalt, ufologia, zdjęcia Kirliana, zen, życie po życiu.
To wszystko wpuszczono na naszą ziemię.